Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z domowego Survivalu. W dzisiejszym odcinku będziemy testować nietypowe suszone mięso. Zapraszam! Ja w zasadzie w tym tygodniu planowałem w ogóle żadnego materiału nie nagrywać i nie publikować, no ale tak się złożyło, że jestem na rowerze i zabrałem dziś ze sobą na ten wyjazd taką paczkę suszonego mięsa, która właśnie się przeterminowuje w tym miesiącu, mianowicie suszone mięso z kangura. Przywiózł mi je mój najlepszy kolega z pracy Bartek, pozdrawiam Cię Bartku, i pomyślałem sobie, że skoro już tutaj jestem, skoro już będę jadł to mięso, no bo muszę, no to czemu tego nie nagrać? To nagram. No i nagrywam. Może najpierw kilka słów na temat samego tego mięsa. Tak wygląda opakowanie. Podskakujące jerky Australia, Australia, taka jest właśnie marka. Jak widać, przeterminowuje się właśnie w tej chwili, że jest najlepsze do marca dwa tysiące dziewiętnastego, no więc chcę to sprawdzić. Jeśli chodzi o skład, no to skład jest tak. Mięso kangura, sos sojowy w proszku, cukier, satay mix, to jest, rozumiem, mieszanka przypraw, sól i azotan potasu, sodu, azotan sodu. No jeśli chodzi o skład, to aha, opakowanie to jest dwadzieścia pięć gramów. Jak widzicie, w opakowaniu jest osiem gramów węglowodanów. Gdzie jest białko? O, dziewięć przecinek siedem gramów białka. Kurde, prawie czterdzieści procent białka. Sporo sodu i potasu, natomiast tłuszczu, jak widzicie, malutko. Energii trzysta trzydzieści dwa kilodżule energii. Ile to jest na kalorii? Jakby przejść przez cztery dziewiętnaście. No jakieś osiemdziesiąt kalorii. Czy to jest dużo? Niedużo. To jest taki dopisek, że mięso zawarte w tym opakowaniu zostało wyprodukowane ze zwierząt, które po zabiciu zostało poddane inspekcji weterynaryjnej i okazało się być zdrowe i bezpieczne do spożycia w każdy sposób. E, tu jest jeszcze jakiś, e, coś takiego z napisem nie jeść. To jest oczywiście e, pochłaniacz wilgoci. Widzicie, opakowanie ma nacięcia, żeby łatwiej było je otworzyć, więc zaraz będziemy jedli. No to otworzyłem. Pachnie. Pachnie intensywniej niż suszona wołowina. Pachnie tak jakby nawet trochę jak suszona ryba. Dziwacznie tak trochę pachnie. Weźmy jakiś taki mały kawałek. Mały kawałek powiedziałem. Jak to wygląda. Takie miękkie dość. Słodkie. Wiecie, co mi to przypomina w smaku? Nie zgadniecie.
Przypomina w smaku rybki w pomidorach. Tak jakby ta mieszanka tych przypraw wraz ze smakiem naturalnym tego suszonego mięsa kangura i cukrem dawała taki smak jak troszkę rybki w pomidorach. Ale jest to smaczne całkiem. O, jaki wielki kawał! Ten już jest bardziej twardy. A może trochę jak taki kurczak na słodko. Dobrze przypieczony. Hmm. Smaczne. Podobno kiedyś w którymś z dyskontów było mięso z kangura. Może dałoby się kupić, sprawdzić, czy takie coś mogę zrobić sobie w domu sam. Bardzo dobre. Bardzo smaczne. Lekko pikantne, ale smaczne. Także zjadłem już prawie wszystko, prawie całe opakowanie, jak widzicie. Wygląda to z bliska tak. Wejrzyj, ty się nie ruszaj. Złap ty ostrość. Całkiem smaczne. Naprawdę. No ale takie suszone mięsa prawie zawsze są całkiem smaczne, bo taka jest ich natura rzeczy, mają intensywny, skoncentrowany smak i dużo przypraw, więc są prawie zawsze smaczne. Natomiast jeśli tylko macie możliwość gdzieś tego spróbować, to koniecznie próbujcie. Ja poszukam, czy da się gdzieś to w Polsce kupić w internecie, albo może gdzieś za granicą. Jak ktoś jest za granicą, to będzie sobie mógł kupić, nie wiem, na jakimś Amazonie czy coś. Poszukam, jeśli znajdę odnośniki, to wkleję, oczywiście w opisie pod filmem. Na koniec tradycyjnie chciałem Was gorąco zachęcić do zasubskrybowania naszego kanału, abyście nie przegapili kolejnych filmów, które dla Was przygotujemy, także testów innego rodzaju mięsa suszonego, bo będzie ich jeszcze sporo, mam chyba ze trzy różne opakowania przywiezione właśnie z różnych miejsc do przetestowania. Także gorąco zachęcam do subskrypcji i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. A ja wracam do jedzenia. Trzymajcie się, cześć!